Witam w kolejnym odcinku Top Setki Polskiego YouTube'a. Dziś zajmiemy się miejscami od, uwaga, osiemdziesiątego pierwszego do osiemdziesiątego dziewiątego. A dlaczego nie do dziewięćdziesiątego? Bo dziewięćdziesiątym miejscem zajęliśmy się w poprzednim odcinku. Więc nie ma co czekać, bo tu będziemy mieli bardzo ciekawe kanały, no bardzo ciekawe kanały. Zaczniemy od topowej dychy. Miejsce osiemdziesiąte dziewiąte, ale tutaj są bardzo duże przyrosty. osiemset dwanaście dzienny przyrost ostatni, który został zapisany przez ten ranking, który się od kilku dni nie aktualizuje, nie wiem, o co chodzi. Tygodniowy mamy osiemset, sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt cztery, a miesięczny trzydzieści tysięcy, więc to patrząc na perspektywę kanałów wyżej, to jest najwięk-, największa, największy przyrost miesięczny i niżej tak samo. Bo wiadomo, jak tam polecę wyżej, wyżej, to będzie, będą większe, ale to na razie zajmujmy się tymi miejscami osiemdziesiąt i tak dalej. Topowa dycha. Co to za, tak, za kanał? Wiem, że ten kanał chyba zajmuje się tym, że pokazuje dziesięć czegoś tam. Zaraz zobaczymy czego. Z-, czym nas przywita odcinek.
dziesięć. Jedna rybka fugu niewłaściwie przyrządzona jest w stanie zabić trzydzieści osób. dziewięć. McDonald's obsługuje jeden procent światowej populacji dziennie i sprzedaje siedemdziesiąt pięć burgerów na sekundę. osiem. Indyjskim uczniom grozi sześć miesięcy więzienia za ściąganie na egzaminie. To nie osiem, siedem, sześć, ale dziesięć fascynujących, a zarazem przerażających faktów, którym nie można się oprzeć, których nie można strawić i które na długo zostaną w waszej pamięci.
I to jest wizytówka kanału zrobiona dobrze. Ja od razu wiem, o czym ten kanał jest. O różnych faktach, dziesięciu faktach z różnych dziedzin. Na przykład dziesięć niewyjaśnionych tajemnic morza, dziesięć najbardziej zabójczych zwierząt. Hipopotam pewnie jest na numerze, numerem jeden, ale zobaczymy, może się czegoś nauczę.
Uwaga, zabójcze zwierzaki!
Dobra, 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 chcę jedynkę od razu.
Ofiary dostają silnej gorączki i obrzęku mózgu, często popadają własnej śliny. Miejsce pierwsze, komar. Podczas gdy niektóre larwy człowieka dochodzi poprzez wchłonięcie larw pasożytów,
Wow. Aha, bo tu chodzi jednak yy, o ilość, ile osób zabijają rocznie yy, te zwierzaki. <laughs> Więc hipopotam tylu nie wykończy, ale pewnie jest na tej liście.
narażeni są szczególnie
Na dziesiątym miejscu jest hipopotam, pięćset rocznie ofiar. A komar siedemset pięćdziesiąt pięć tysięcy, ale czemu tak?
w drogach moczowych mogą prowadzić do raka pęcherza, inne mogą spowodować rozerwanie trzewi prowadzące do obfitego krwotoku.
Dobra, dobra, zostawmy już tego ślimaka słodkowodnego.
Jak widać w tym przypadku prędkość nie ma znaczenia. Miejsce pierwsze, komar. Malaria, która doprowadziła do śmierci około
Malaria. Uważajcie na komary.
Ale widzicie, kanał jest ciekawy, można się czegoś dowiedzieć. Ja teraz wiem, że komar zabija siedemset pięćdziesiąt pięć tysięcy ludzi rocznie. Sprawdźmy, czy to prawda. Ile rocznie komar zabija ludzi? Wpisujemy w Google i nam wyskakuje. Bill Gates przekonuje, że komary to śmiertelnie niebezpieczne zwierzęta. No to skoro Bill Gates tak mówi, to Powadycha tak mówi, więc to chyba jest prawda. Bardzo ciekawy kanał. Warto jeszcze wrócić do tego, że bardzo dobra jest wizytówka tego kanału, tego kanału, bo mówi od razu, o czym on jest. Tak jak w poprzednim odcinku mówiłem o tym, że jakiś gościu, gamer, miał ustawioną wizytówkę kanału, jak się oblewa zimną wodą, Ice Bucket Challenge. No i ja z tego Ice Bucketu Challenge to gdyby, jeżeli traktuję, że to wizytówka kanału, no to bym powiedział, że ten gość zajmuje się wyzwaniami, challenge'ami. A on się zajmuje gamingiem. Wprowadził mnie w błąd. Ja się, broń Boże, na niego nie będę gniewał, ale nie tak powinna wyglądać wizytówka kanału. Dlaczego Topowa Dycha ma dobrze wykonaną wizytówkę kanału? Bo jest to kanał bufowany głównie przez sieć. Z tego co wiem, ja tam w tej, nie, nie znam dobrze tej sieci, ale od razu jak tutaj najeżdżamy, o tutaj jeszcze to, to będziecie to widzieć, bo tutaj tu już zostawia moja kamerka. Jest link do Mediacraftu, czyli do sieci niemieckiej bodajże, która ma swój oddział w Polsce. Więc oni się znają, bo jest to kanał, który pewnie rozkręciła sieć, więc ona wie, jak to powinno wyglądać, więc pomogła twórcy. Nie wiem, czy to jest kanał tego twórcy, tego chłopaka, który tutaj występuje, czy on jest tylko prowadzącym, a kanał należy do Mediacraftu. Obstawiam, że to drugie. Ale mam nadzieję, że to pierwsze jednak, bo fajnie jak kanały należą do twórców, a nie do yy, sieci. No, chyba tak to powinno być. Ale broń Boże, nie krytykuję i yy, nie oceniam, która droga jest lepsza, bo też wiadomo, jeżeli kanał należy do sieci, to ona, sieć, lepiej o niego zadba, bo sieć wie, jak powinien wyglądać kanał, czyli wie, jakie, jak, że trzeba wbijać tagi, że miniaturki muszą być atrakcyjne, że zwiastun kanału powinien być fajny, że odcinki powinny się regularnie pojawiać i tak dalej, i tak dalej. Jestem trochę takiego know-how YouTube'owego. Topowa Dycha zamykamy i lecimy dalej. Zajcu. I to jest strasznie ciekawy kanał, bo przyrosty tutaj ma trzy tysiące dziennie, a kanały poniżej nie miały nawet tysiąca, a on ma trzy tysiące. Tygodniowy trzydzieści tysięcy, co bije nawet mnie strasznie na łeb. Chociaż ja mam teraz gorsze, gorsze tygodnie, ale taki to regularnie na pewno nie miałem. A Zajcu naprawdę zasuwa niesamowicie. A miesięczne nie wiem czemu nie są policzone, ale ten kanał zapierdziela niesamowicie. A o czym jest? Ja już go oglądałem wcześniej i nie wiem za bardzo o czym jest. To są jakieś animacje, jakaś historia, być może jakaś...
cztery miliony odsłon ma to, ma ten film, który teraz odpaliłem. cztery miliony. Wchodzi sobie zając. Jest jakiś dźwięk. Może zrobię na full ekran. No i tak mniej więcej wygląda. Są dziwne dźwięki. No i to tak, o, nie wiem, nie wiem. No i ja nie, nie kumam, bo chyba nie jestem w temacie. To jest może jakaś animacja, nie wiem, o co chodzi. Musiałbym zgłębić temat. Jeżeli wy wiecie, o co chodzi, to piszcie w komentarzach. Herbatka moja przyszła?
Herbatka dla... Co kłamiesz, że wypiłeś?
Bo nie chciałem, żebyś śpiewała. Teraz będę miał dwie herbaty. No to słychać, jak, jak, jak śpiewasz. Ej, mam teraz dobry flow. Dobry flow mam i dobro, dobry make-up.
To ja cię zamknę w tej twojej komodzie.
No to mnie zamknij. Eee, I nie wiem, co myśleć o tym kanale Zajcu. Jeżeli trafia do takiej ilości ludzi, to to musi chyba być fajne dla sporej ilości ludzi. Ja nie jestem w temacie, ale chciałbym wiedzieć, o co chodzi. Naprawdę chciałbym wiedzieć, czemu są takie przyrosty ogromne, dlatego piszcie mi w komentarzach, o co chodzi. Zajcu robi F N A F-owe, FNAFowe animacje. To jest z FNAFa. FNAF. Ludzie na Twitchu od razu mi piszą, o co chodzi. FNAF. Połączył dwie zajebiste rzeczy, na, na których jest hype. Hype to chyba... Hmm, nie wiem, co to jest. Hype, hype, hype. Dobra, nauczyłem się dzisiaj dwóch nowych rzeczy. Co to jest hype? Hype. Tłumaczenie na polski. Zda- Szum, szum. Hype to jest szum. Szum, czyli to jest popularne. Nauczyłem się, co to jest hype. Yy, I teraz co to jest F N A F? F N A F, bo on robi FNAFowe animacje. F N A F. Yy, Five Nights at Freddy's. To jest gra wideo, czyli on robi jakieś animacje z gry wideo. Pewnie ta gra jest bardzo popularna. Ale nie nazwałbym Zajcu gamerem, tylko na przykład producentem FNAFowskich wideo. Tak go nazwę. Lecimy dalej. Bardzo ciekawy kanał, niesamowite przyrosty, no po prostu niesamowite. Znalazł swoją niszę i po prostu świetnie się tam czuje chyba. Mary Kate and Play. osiemdziesiąte siódme miejsce. Czyżby to była dziewczyna, która gra w gry? Nie znam jej, więc chętnie ją poznam. E, tak, to jest dziewczyna chyba, która gra w gry i ma dwieście czternaście tysięcy subskrybentów na ten moment. Nie ma wizytówki kanału, co jest błędem.
Więc odpalę sobie ostatni film. Chwilę poczekajmy, bo mamy nowego subskrybenta na Twitchu. I zespół Bayer Full nam... Y... Laużen Musiałkaj, Lauże Juliuszen. Bardzo dziękujemy zespołowi Bayer Full i za y, chińskie wykonanie piosenki, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, chociaż Bayer Full w tej piosence śpiewa, bo Polak i Chińczyk to jedna rodzina. Bardzo ciekawa teoria, ale jeżeli y, weźmiemy y, na stół fakt, że wszyscy pochodzimy od Adama i Ewy, no to tak, to Polak i Chińczyk to jedna wielka rodzina. Cały świat to jedna wielka rodzina. Bardzo dzięki Aknelesie za subskrypcję. Zaraz ci wpiszę na tą ścianę za mną. Ale teraz zajmijmy się kanałem Mary Kate and Play. Zaczyna się jak moda na sukces.
W poprzednim odcinku czwartej dynastii okazało się, że podczas gdy Lilianna próbowała dostać się do domu Goffreya, jej współpracownik dowiedział się o tym i przyszedł odebrać jej pomysły.
Bardzo ciekawe to jest, bo z tego co widzę, trochę przyciszę,
Po rozmowie Doshi jednak przekonał i odszedł, pozwalając jej spróbować znaleźć dokumenty. Po dłuższej rozmowie Liliannie udało się odnaleźć dowód i drugą tożsamość Goffreya.
yy, są to Simsy, tak mi się wydaje, ale jest tu fabuła. Czyli dziewczyna trochę wkłada w to pracę, myśli, myśli, kmini scenariusz.
Kolejnego dnia przedstawiła się aresztowania. Pomimo swoich dobrych intencji Lilianna zgodziła się na wykonywania rewizji bez zezwolenia i została zwolniona z agencji bez możliwości powrotu.
Kmini dziewczyna scenariusz, bardzo fajnie.
Kiedy kolejnego dnia zajmowała się malowaniem...
Wow, i to trwa czterdzieści minut.
Udała się ta historia, czy nie? Już sama nie wiem.
Później jest chyba już normalny gaming.
Możesz dołączyć jakoś? O, dołącz do gry.
Ona chyba gra z jakąś koleżanką, ale dobra, nieważne. Wa- wiemy tylko, że to jest kolejny kanał gamingowy, ale tym razem dziewczyna. Więc mamy trochę rotacji yy, płciowej, chociaż była też wcześniej nymfa. Ale jak na razie na te yy, trzynaście czternaście miejsc, które obejrzeliśmy, to mamy tylko dwie dziewczyny. Tak. A może jeszcze zobaczymy w ogóle, jak ta nasza Mary Kate and Play wygląda. Ile ma lat? Czy to jakaś młoda bardzo dziewczyna? Czy już po gimnazjum, że tak powiem, <laughs> czyli starsza? Zniszcz ten dziennik. Chyba już skończyła gimnazjum.
Hej wszystkim, tu Mary Kate i witam Was w mojej nowej serii. Tym razem
Dziwne, że jeszcze tej dziewczyny nie poznałem, bo zazwyczaj kojarzę youtuberki. Wiem, jakie dziewczyny się zajmują YouTube'em w Polsce, ale o niej nie wiedziałem i nie słyszałem. Fajnie, że mogłem się dowiedzieć. Wszystkiego dobrego Mary Kate and Play ci życzę. Leć do top dziesiątki polskiego YouTube'a, bo warto chyba. A kolejny kanał, bardzo ciekawy kanał, bardzo ciekawy. T V N, T V N Polska. Zobaczmy, cóż możemy na tym kanale obejrzeć. Przyrosty słabe, słabo, mało subskrybentów, mało.
<laughs> Ale nie, zatrzymam, moi drodzy, zatrzymam teraz szybko i wyłączę. Dlaczego to robię? Bo teraz wam opowiem o polityce telewizyjnej. Ja, jak wrzucę ich odcinek, użyję w moim, tak jak przed chwilą się rozpoczął ten trailer, to oni zaraz mi nałożą roszczenie, że jakim prawem ty użyłeś naszego odcinka w swoim odcinku? Nie wykupiłeś przecież licencji, Sylwestrze, przecież tak nie można. Nie można tak, Sylwestrze, robić. Nie należy się tak robić, to jest strasznie złe działanie. A teraz wam pokażę. Yy, mam nadzieję, że to znajdę. Taki myk. Mam, szybko to postaram się znaleźć. Yy, mam nadzieję, że na tym kompie to oglądałem. T V N dwadzieścia cztery. Poskramiał dinozaury, sam padł ich ofiarą. Nie ma tego wideo. Nie ma już tego wideo. No a szkoda. Nie chcę żadnej seks bomby, kurde, matko boska. Reklamy są wszędzie. Yy, nie ma tego wideo. T V N dwadzieścia cztery, Chris Pratt. Nie ma tego wideo, ale opowiem wam, o co chodzi pokrótce. T V N zawsze nakłada roszczenia. Pamiętam, kiedyś byłem w Dzień Dobry T V N i wrzuciłem ich odcinek, mój odcinek, znaczy odcinek ich programu na swój jakiś, jakiś boczny kanał, bo ja tam wystąpiłem, więc mówię, wrzucę sobie, żeby moi widzowie mogli zobaczyć, jak wypadłem w T V N. Po jakimś czasie ten, został zdjęty ten odcinek, zgłosili to do YouTube'a, ja dostałem tam roszczenie, miałem zablokowaną możliwość zarabiania. Okej, takie prawo. Ale ostatnio ktoś mi wysyłał na tej grupie Wariaty Wardęgi screen, że T V N dwadzieścia cztery napisał Sebastian Wardęga, coś tam bla bla bla, przestraszył Chrisa Pratta. Wchodzę do nich na tą stronę, no i oczywiście ich player, nie YouTube'owy, ich player, mieli jakieś nagranie z telewizji C N N, gdzie tam w C N N opowiadają o tym moim wideo, że o, taki tam Polak, co jest odpowiedzialny za psa pająka, wrzucił, znaczy przestraszył Chrisa Pratta, wrzucił to do internetu. No i pokazany jest ten mój film, pokazany, nie? Tam cały, leci po prostu pół mojego filmu. No to ja pytam agencji, czy my sprzedaliśmy licencję do C N N i w ogóle T V N-owi, że oni wrzucają na swój player, a jak wrzucają na swój player, na przykład T V N, Wrzuca na swój player, to ja, mimo wszystko, że to jest mój film, to ja nie zarabiam złotówki. Grosza nie zarabiam. Yy, I zobaczyłem, że to jest na ich playerze, więc się dopytuję. No to się okazuje, że C N N, yy, też nie kupiło, a T V N użył materiałów C N N. Więc jakby i C N N, i T V N użyli mojego materiału nielegalnie, no bo ja pojechałem do Berlina, kupiłem kostiumy za bardzo sporą sumę, wysta-, wystraszyłem Chrisa Pratta, yy, a oni, yy, zabrali sobie ten materiał, wrzucili na swój player, zarobili za niego hajs, wykorzystali go w telewizji, bo babcia do mnie dzwoniła, że Sylwester, jesteś na T V N dwadzieścia cztery, chuj, jak fajnie. <laughs> Haha, babcia, jak fajnie, jestem w T V N dwadzieścia cztery. Yy, no ale jednak oni ten materiał, no nie będę się bał tego powiedzieć, ukradli, no z-, ukradli. Yy, do C N N napisaliśmy już, yy, no i tam kiwają głową, że o, nie było zapisane pod filmem, że nie możemy go kopiować, no ale to niestety no tak nie jest, no jeżeli wykorzystujemy czyjąś pracę, musimy za nią zapłacić, no i raczej zapłacą mi. A T V N podobno mi nie zapłaci, mimo że się jeszcze do nich nie odzywaliśmy, ale na pewno nie zapłaci, bo podobno są chronieni tym, że...
Oh yeah.
Aha, dostałem dotację właśnie na Twitchu, wielkie dzięki. To a propos właśnie, y, tego, tej akcji z T V N, że Frotchzine potrafi zapłacić, <laughs> chociaż nie powinien. A T V N, y, jest chroniony tym, że użył materiału C N N, nie mojego, tylko on wrzucił na swój player mój materiał, C, y, który już był użyty w C N N-ie. Czyli jakby to powiedzieć, no on jest chroniony, ja już nie mogę nic zrobić, nie mam żadnej, żadnej, y, prawo mnie nie chroni, bo on to użył jako, y, prawo cytatu, chyba to się tak nazywa, zacytował telewizję C N N. No nie chciałem przekląć, ale no nie będę. Kij z tym, że, y, C N N nie miało wykupionej tej licencji, no ale sobie T V N zacytował. Czyli to mogę porównać do tego, że na przykład, y, mój kolega ukradł, y, jakiejś tam Basi rower, ale ten rower teraz wziąłem ja, ja go nie ukradłem, bo ja go sobie wziąłem od kolegi. Chuj z tym, no i przekonałem, że mój kolega, y, ukradł, ale ja, ja od niego sobie wziąłem, nie ukradłem mu, to on ukradł, y, ja sobie wziąłem od kolegi, więc ja tej Basi nie muszę go oddawać, bo ja go sobie pożyczyłem od kolegi. A to, że on sobie tam ukradł, to sobie wyjaśniajcie, niech sobie Basia z tym kolegą wyjaśnia. Teraz ja mam rower i ja mam to wszystko gdzieś. Jestem chroniony przez prawo. Tak to mniej więcej wygląda. T V N nakłada na mnie roszczenia, a ja, jak mi podpierdzielą film i puszczą, y, w telewizji i na swoich playerach i zarobią z mojego filmu, mimo że to ja wykonałem pracę, to ja muszę się tylko cieszyć, bo przecież oni mnie promują tą moją twórczość.
No, tak to wygląda pokrótce. Ale takie jest życie, moi drodzy. Trzeba żyć dalej i robić. Na szczęście yy, Google ma trochę inną politykę i telewizje na, i na świecie mają trochę inną politykę niż telewizje w Polsce, bo tak naprawdę powiem wam, że telewizje w Polsce pewnie puszczały już mój film jakikolwiek ze sto, dwieście, trzysta razy, bo Pająka to puszczała każda telewizja, Spidermana puszczali, trenera policji puszczali i tak dalej, i tak dalej. Nikt nie kupił licencji na film. Nikt. A jak zagraniczna telewizja jakaś puszcza, to kupują licencję. Kupują i z Japonii tą licencję telewizję, i z, ze Szwecji, z, ze Stanów Zjednoczonych, z Anglii, z Niemiec, z Holandii, z Belgii i wiedzą, że trzeba kupić licencję. A w Polsce jakoś tak się tam dogadali z rządem, że jest piękne prawo cytatu i w ogóle. Nie wiem, czy w innych krajach też tak jest, po prostu mówię ze swoich doświadczeń, że inne telewizje mi płacą. Polskie promują. Tak ładnie powiem i lecę dalej z ocenianiem kanałów polskich. T V N osiemdziesiąte szóste miejsce, ale widzę, że Mary Kate i Zajcu i Topowa Dycha i koloro, kolorowy vlog może nie, ale kolejne kanały wkrótce ich dogonią. Ha, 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 jaka szkoda. Ym, chociaż oni to mają gdzieś, czy są w top setce polskiego YouTube'a. Kolejny kanał Skyen. Chyba nigdy nie poznałem Skyena. Yy, ale to kanał gamingowy, bo o nim słyszałem.
Hej, witajcie
Gra o skiny.
moi drodzy, z tej strony Skyne i witam was w mojej nowej serii na kanale o nazwie Gra o Skiny. Jeżeli
Tak, to jest kolejny gamer. Eee... Czyli już mamy który kanał gamingowy, a już nawet nie zliczyłem, ale widzicie straszną przewagę kanałów gamingowych w Polsce. Kolejny kanał to Yoji albo U O G siedemset dwadzieścia, ale już po miniaturce Xbox One, P S cztery. Widzę, że to jest kolejny kanał gamingowy. Codzienna dawka gier wideo. Tak, mam rację. Ale tutaj można zauważyć coś ciekawego, bo Yoji ma sześćdziesiąt milionów odsłon, a Skyen ma dwadzieścia milionów odsłon i mają bardzo podobną ilość subskrypcji, chociaż Skyen ma trzy razy mniej odsłon. Więc tu widzę przyjaźnie z innymi youtuberami, o których mówiłem w pierwszym odcinku, że to bardzo dużo daje na YouTubie dla początkujących twórców. I zaraz zobaczymy najpopularniejsze odcinki Skyena, to pewnie będą odcinki z innymi youtuberami. Najpopularniejsze... Nie, Dis Nagabena, czyli chyba na jakiegoś innego youtubera, nie wiem. Nie, być może się pomyliłem. A to człowiek, który namieszał nam w życiu.
Czyli po prostu ten Skyem na pewno zna innych youtuberów. Obejrzyjmy. A to człowiek, który namieszał w życiu.
Cześć, witajcie. Dzisiejszy
Muzyka budująca nastrój.
film może być nieco kontrowersyjnym filmem dla mojego kanału, ponieważ jest to film zamieszany w dramę. Ehm, ale
Muzyka taka, że się zaraz rozpłaczę. Dlatego zostawimy to. Wiemy już, że Skyem to kolejny kanał gamingowy, Yoji to kolejny kanał gamingowy. Teraz Smav. Smav to chyba kolega S K K F-a. sześć tylko milionów odsłon, ale też dwieście dwadzieścia jeden, aż dwieście dwadzieścia jeden tysięcy subskrybentów i to jest też kanał gamingowy.
Cześć wszystkim, z tej strony Smav, witam dzisiaj w pierwszym odcinku To nie książki!
Nie, to chyba nie jest tylko kanał gamingowy.
Wiem, że jest to długo wyczekiwana przez was seria i mogę teraz na spokojnie odpowiedzieć, kiedy to nie książka? Teraz. Taki żarcik z mojej strony, ale bez przedłużania zaczynajmy pierwszy odcinek To nie książka.
Bardzo ciekawy montaż, bardzo. Czy to jest gaming, czy nie? Zniszcz ten dziennik, najnowsza aktywność Snapwawa, przygody czterech przyjaciół. To jest chyba trochę ambitniejszy kanał niż sam gaming. Smav zna Jasia, zna S K K F-a, dlatego też ilość subskrypcji jest aż tak duża, jeśli porównać ją z ilością viewsów. Viewsów mało, subów dużo. Tak to działa, jeżeli ma się przyjaciół wpływowych na YouTubie. Ale kompletnie ja tego nie krytykuję. Yy, broń Boże, wręcz. O to chodzi, żeby sobie pomagać, to jest dobre. Jeżeli widzimy, że jakiś twórca jest dobrze rokujący, to warto mu pomóc, podać rękę i... Yy, Gaben to właściciel Steam, aha, okej. <laughs> Myślałem, że to jakiś inny polski youtuber. Yy, to warto jest podać rękę młodym, nowym twórcom i im pomóc się szybciej wybić. Kolejny to doświadczony youtuber Krzysztof Gonciarz, dwieście dwadzieścia jeden tysięcy subskrybentów, czyli tyle i nasz młody kolega Smav, mimo że ma, kurczę, mało ten Gonciarz ma tych viewsów. Myślałem, że więcej. I od razu wita nas penisami z Japonii. Więc ważne, że nie jest to kanał gamingowy, to jest... Krzysiu Gonciarz ma wiele kanałów, dlatego nie wiem, na jaki teraz trafiłem. To jest chyba kanał z vlogami. To nie jest Zapytaj Beczkę, nie, to jest kanał z vlogami. Ale ciekawymi vlogami z Japonii, dlatego gorąco polecam. Mimo że Krzysiu się wywodzi z kasty blogerskiej, to polecam jego kanał. Czegoś tam się możecie ciekawego dowiedzieć, na pewno. Citrox, miejsce osiemdziesiąte pierwsze i ten odcinek zakończymy z Citroxem. Eee, stawiam tą herbatkę, że to jest kanał kolejny gamingowy. Ale zaraz się przekonamy, czy będę musiał herbatkę Wam oddać, czy herbatkę wypić. Ja mówię, że to jest kanał gamingowy. Wchodzimy i widzimy Minecrafta, więc trafiłem. Tu mamy Minecraft Skywars, a wizytówka? Herbatkę już wypiję, bo to jest kanał gamingowy.
E, kilka postaci, macie oczywiście e, ich cenę. Tutaj obok postaci te numerki jeden, jeden, dwa, trzy to są, to jest liczba e, zatrudnionych osób z każdej
Tak, to jest gra. To są gry. Czyli kolejny kanał o grach. Strasznie gaming popularny, więc ja też zaczynam grać w gry. Na razie gram w C S, ale będę grał w inny. Kończymy kolejny odcinek przeglądania top setki polskiego YouTube'a. Korzystajmy z tego, że jestem kolorowy, się jeszcze nie umyłem. I zapraszam Was na kolejny odcinek. A tym razem trzymajcie się i do następnego odcinka. Zobaczymy, co tam jeszcze polski YouTube dla nas skrywa. Prócz gamingu, bo gaming będzie na tysiące procent. Trzymajcie się i do następnego. Wariaci. To jest nowy znak wariatów.